Cześć i witam w najnowszym odcineczku na tym kanale. Nie wiem czemu screen jest dalej czarny. O! <laughs> W końcu. Um, cześć i witam na najnowszym odcineczku na tym kanale. Um, dzisiaj będziemy robić coś, co nie robiłem od paru lat. Kiedyś, jak to było popularne, to robiłem to parę razy, ale postanowiłem, czemu nie przywrócić takie coś i postanowiłem, potrolujmy sobie trochę ludzi, więc będziemy grali w różne mody na Hypixelu i na Mineplexie i tak dalej. I będziemy e, próbować się ustawiać za inne charaktery, nie charaktery, tylko budowle, żeby ludzie nie wiedzieli i zobaczymy, czy ludzie mogą obok nas przejść, i czy możemy ich zabić, czy coś takiego w ogóle jeszcze jest. A więc, jeśli ci się to wideo spodoba, nie zapomnij zostawić subskrypcji, lajka i dzwoneczka nie zapomnij dosłownie obok um, o, tej subskrypcji, ponieważ wtedy będziesz mógł widzieć więcej trolli, więcej wideo na tym kanale. A więc zaczynajmy. Z powrotem e, próbowałem znaleźć mapę na um, Bedwarsie, um, w którą byśmy mogli wejść sobie zagrać, ale jak widać nie udało nam się. Więc po prostu co musimy robić, to jest to. Musimy zacząć budować. Ja nie umiem budować <laughs> tak szybko. Okej, mamy drugą mapkę, <laughs> bo za pierwszym razem zginąłem od razu. Um, tylko tym razem jest akurat um, coś pro, pro, bo ponieważ będziemy pewnie na tych malutkich tam o, a że drzewo jest od razu obok nas. Będziemy mogli w nie wskoczyć. Ja sobie zejdę na ten, na dole. A to jest kompletnie inne drzewo. I jak ja mam tutaj grać? Proszę pana, elo. O co tu chodzi? O, to nie jest dobre. O, o, proszę pana. Nie!
Okej, więc jak widzicie, mam teraz dirt skina. Może nam lepiej pójdzie. Za, du za dużo. <laughs> Próbowaliśmy to zrobić razy, a może w końcu się uda. Um, w ogóle chcę, żeby więcej było tego na YouTubie, bo kiedyś tego właśnie, co teraz robię, było mnóstwo na YouTubie. A teraz tak... O, teraz jest drzewo. Hmm, daj mi chest. Otworzymy tylko chest szybko, żeby zobaczyć, co w nim jest. Okej, dawaj to, dawaj to, dawaj to. I od razu kopiemy. Pickaxe, rozumiesz? A! O nie, tu nie ma dirtu. Tu nie ma dirtu. Nie. Ogólnie będziemy trollować ludzi, nie musimy tylko się chować. Będziemy próbowali ogólnie ich trollować. O, tak to powinni, ro powinni robić teraz. O, wodę, żebym mógł się uratować później. Okej, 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 okej. Rozumiem cię, rozumiem cię. Aha, ich jest dwójka. Nie. Nie! A, tego nie mogę ubrać. Gościu już buduje. Okej, weźmiemy sobie dużo dirtu. Potrzebujemy bardzo dużo dirtu. Okej, nie. Gdzie jest mój teammate w ogóle? Gdzie jest mój? Gdzie jest gościu? On zginął już? A nie, on wyszedł na środek. Aha, on zginął. Nie zrobił tego. Ja jestem po prostu za dobry. Okej. Zaraz, miejmy nadzieję, że nie spadnę. Okej, okej, okej. Tutaj sobie pozwolimy położyć inne bloki. Rozumiecie, będziemy sobie tutaj... O, trochę światła, żebyście coś widzieli.
Będziemy sobie chodzić pod ziemią. <laughs> O, to nie jest dobry pomysł. <laughs> O, tędy sobie pójdziemy. Zobaczymy, co tu ciekawego jest. To więc sobie trochę miejsca. Zobaczymy, jak dużo możemy, długo możemy przetrwać. Jest sześć graczy zostało. Nieźle, nieźle. Zamienimy wszystko w dirt. Czekaj, mam coś na sobie? Nie, nie mam, okej. To dobrze. Wszystko zamienimy w dirt tutaj. <laughs> Wszędzie postawimy dirt. Więc jak tu spojrzą, nawet, jeśli będą chcieli. Oczywiście. Dlatego zrobię, na razie tylko zrobiłem jedno światełko, jedno przejście na światełko. Ale za chwilę zrobię więcej, żebym mógł, um, na przykład tutaj wykopiemy sobie dziurę. Rozumiesz? Um, wywalimy sobie łopatę z ręki. Albo nie, wywalimy sobie to z ręki. I stoimy. Ja naprawdę wyglądam jak dirt. Czekaj, wykopiemy trochę więcej. Żeby może zauważyli nas czy coś. Okej. Nie! Co ja kliknąłem? <laughs> Jest trzech. Jeden jest tam. O nie. Wszystkie chesty zostały jeszcze raz um, wypełnione. Teraz będą mieli lepsze broń. Zobacz, ich dwójka jest tutaj. Zobaczymy, czy ten ostatni gości w ogóle możemy zobaczyć. Oni walczą między sobą. On shiftuje nade mną. Nie! Oni teamują, a nie... To jest duo!
You stupid.
Dirt, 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 dirt. Nikt mnie nawet nie zauważył, ponieważ nie byliśmy na yy, starcie. Więc tak, um, ogólnie ten... Ten, ten kanał będzie na Minecraftowy bardziej, ale jeżeli chcecie zobaczyć coś z Fortnite'a czy z innych gier, to rozumiecie, wiecie co tam robić, nie? Ten kanał w sumie na razie nie będzie wielki, ponieważ no, co ja mogę oczekiwać? Um, dopiero go zacząłem. O nie, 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 gościu już tu jest. Nie, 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 tak to, to nie może być. Tutaj shiftujemy sobie.
Weźmiemy sobie te bloki. Weźmiemy sobie więcej dirta. Wiesz, najgorsze jest to, że to najpierw trzeba ten dirt zebrać, nie? To jest najgorsze. Nie to, że trzeba się schować, tylko ten dirt trzeba zebrać. O! Prawie się sam zabiłem. Okej. Okej, tutaj zrobimy sobie dziurkę. No szkoda, że nie wziąłem lepszego pickaxa. Nie! Ty chamie, ty. Ty. Ty chamie, ty jeden, ty, ty. O, od razu do... To dobrze. To dobrze, że nas od razu do następnej gry daje, ponieważ wtedy nie mamy... Um, nikt nie widzi, że ktoś w ogóle będzie trollował, bo nikt nie widzi mnie. Więc tak, um, ogólnie ludzie, będę robił live'a. Live'a będę robił. Um, w weekend, więc ogólnie zapraszam, no nie? Bo wiesz, live zawsze dobra rzecz. Na live'a ład ładnie, fajnie się zapisać. Ogólnie będę próbował jak najbardziej. Um, no i rozumiesz, no jeszcze zjemy apple. Jaki? Co, jak ja zginąłem? Okej, ja nie mam z nimi <laughs> walczyć, ja mam się chować. O, tam się schowam. Tam. Tylko muszę poczekać, aż oni wszyscy pójdą sobie. Bo ja najgorsze jest to, że ja wybiegam ze swojej wyspy. Ja powinienem zostać na tej wyspie trochę. A, gdzie? O, dostałem rzeczy takie sobie. Okej, wszystkich zlagowało. <laughs> Znaczy mnie zlagowało, więc na screenie się pokazało, że wszyscy niby lagują. E, panie, zostaw mnie w spokoju. Dobra, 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 dobra. Bierz, bierz, bierz dirt, ty bierz dirt, bierz dirt, bierz dirt. Jak najwięcej tego dirtu. Cały czas mnie laguje, nie wiem czemu, ja nawet nie robię za dużo. Okej. Za dużo to nie mam. Minecraft bez resource packa mam włączony. Ja bym to zrobił. Ja bym to... Świetnie. Okej. Więc, um, no.
Gramy jeszcze raz! <laughs> Jak to się mówi ogólnie, nie? Gramy jeszcze raz. Hehe, jeszcze raz, okej, dawaj mi to. O, jeszcze wylądowałem nad tym świetnie. Nie wiem, po co mi helmet. Jak ja w ogóle nie będę go używał. Ej, o nie no, dawaj mi jakiegoś pika. Dawaj mi jakąś siekierkę. Nie siekierkę, tylko um, kuźwa, jak to się nazywa? Um, <laughs> no, rozumiesz, ten teges z tym tegesem, no. No to no. <laughs> Siekier... Nie, to jest, to jest siekierka tutaj. Co to jest, to ja nie wiem. Uh. Kill off. On jest z góry tam. Pa patrzę, patrzę, patrzę. Ej, ja to miałem zrobić. Elo, nie ma tak. Nie ma mnie tu, mnie nie widzisz. <laughs> Zostaw mnie! Zostaw mnie. Uhu. Nie radzę. Nie radzę. Tak ci tylko mówię, nie? Okej, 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 okej. Teraz idziemy, rozumiesz, e... Okej, jestem. A więc tak będzie live'ik um, z Minecrafta prawdopodobnie na na tym kanale w sobotę albo niedzielę i za po tym tygodniu teraz będzie na następny tydzień i wtedy prawdopodobnie będę miał codziennie live'iki um, dla was oczywiście, um, żebyście mogli poglądać głupiego mnie <laughs> grającego w Minecrafta. Um, prawdopodobnie też będziemy robić e, Fortnite'a. Nie wiem, jak to pójdzie ogólnie jeszcze, um, ponieważ to, ten kanał dopiero zaczynam. Na tym drugim rośniemy codziennie sto sześćdziesiąt sześć subskrypcji. Wczoraj miałem chyba jeszcze sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem, więc e, ten, ten drugi kanał szybko rośnie. Um, i dalej będę się...
I dalej będę się starał, żeby rósł. Um, więc tam na pewno będą wideo, ale to jest angielski, ten drugi, więc to raczej nie dla was. A ja postanowiłem, że skoro um, polski jest moim pierwszym językiem, chciałbyś, nie? Świnio jedna ty. Hej, jesteś paru! O! I się prawie zabiłem. Świetnie. Rozumiesz, tutaj się obwalimy dirtem. A tutaj wyjdziemy. Strolujemy gostka. Rozumiesz? A, uciekł. Dobra. Budu, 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 budu. Nic nie widzi. No ślepy jest. Szybko, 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 szybko. Tu, tutaj. Tutaj jest dobrze. Tutaj jest git. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie się dzieje. Nie, odejdźcie. <gasps> Ostatni gościu. Pas. On myśli, że ja jestem w bazie, no. <laughs> On idzie do bazy z powrotem. <coughs> Mojej. O nie, on chyba zobaczył mój nick przez chwilę. W razie co mam sworda w ręce, rozumiesz? <laughs> On będzie biegał w kółko. Nie, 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 odejdź ode mnie, odejdź, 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 odejdź. No. O, zabił mnie. <laughs> Ale jakbym nie wystawił, nie, myślałem, że on mnie znalazł za pierwszym razem. Ale on mnie nie znalazł. Jakbym nie wystawił głowy i nie podskoczył, on by przeszedł dosłownie obok mnie. <laughs> Um. Oczywiście pewnie um, utnę to. Te najlepsze momenty z tego wideo i dam tak w tym odcinku. To będzie dobre, nie? Co o tym myślicie? Ogólnie ja lubię robić odcinki. Nie obchodzi mnie na jakim kanale. Po prostu, jeżeli sprawiam radość ludziom i ludzie lubią mnie oglądać i naprawdę to jest, to jest wszystko, to ten kanał teraz, jak to nagrywam, ma pięć subskrypcji. Mój drugi ma sto sześćdziesiąt sześć, ale jest angielski. Więc i to, to mi długo nie zajęło, ponieważ no może znajdziecie um, tam wideo na tym drugim kanale angielskim, gdzie um, streamowałem bardzo dawno temu, albo robiłem wideo, a ja później przestałem je robić. Kompletnie. Nie, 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 zostaw mnie. On ma diamond.
Znaczy play again, nie? Rozumiesz? Ostatnia rundka, um, weźmiemy najlepsze momenty i damy to do um, montażu, będzie w tym odcinku, um, bo wtedy zachęca, bo właśnie takie rzeczy zachęcają ludzi do oglądania całego odcinka zamiast intro, takiego jak ja mówię, cześć i witam w następnym odcinku, bla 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 bla. Takie coś zachęca um, bardziej, więc ja takie coś będę bardziej coś um, próbował rozkminić. Um, co ja mogę wam powiedzieć? E, oprócz tego, że będzie live'ik, um, postaram się uploadować codziennie. Oczywiście, jak zawsze. Um, mo mogą być dni, kiedy będę się źle czuł, albo nie będę chciał uploadować, ponieważ um, nie wyspałem się albo coś. Znaczy dzisiaj nie chciałem, naprawdę nie chciało mi się grać. <laughs> Nagrywać um, w ogóle. Nie wiem, czemu ja wziąłem sobie dirta, jak to w ogóle nie mam gdzie się z tym dirtem schować. Ale okej. Czekaj, walniemy sobie tu dirta. Rozumiesz? Tak o. I tu walniemy też dirta. Zamiast normalnego bloku. Rozumiesz? I tu też walniemy dirta. Zobaczymy, jak długo zajmie ludziom zauważyć, że ja tu jestem w ogóle, nie? Więc tam są ludzie, tam są gdzieś teraz czterech, raz, dwa, trzeci jest gdzieś tam. Tam jest, tam jest, tam jest i ja. Oczywiście. Um, zobaczymy, czy oni mnie znajdą. Hello! <laughs> Hello! Anybody there? Uh, a jak ja się wkurzę, jeśli się okaże, że mój mikrofon był włączony albo coś. Czekaj, zaraz sprawdzę. Nie, wszystko jest włączone. Dobrze. Wszystko jest włączone. O, thank God, ale bym się wkurzył, jakby to wszystko nie działało. Jak to jest dwóch innych gostków. I ja. To gdzie oni są? Jak... Mi się wydaje, że oni obydwoje są na shifcie. Bo ja nie widzę ich. O, tam jest jeden. Widzę. Okej, teraz gdzie jest drugi? Tam. Jeden jest tu, jeden jest tu. Okej, git. Wszystko wiemy. Teraz zobaczymy, czy oni w ogóle mnie znajdą. Bo ja się nie chowam za bardzo. Zobacz, ja jestem na środku mapy, o tak. Jeśli oni mnie nie znajdą, to ja nie wiem, co mam zrobić, żeby oni mnie znaleźli. A patrz, rzucimy sobie. Piu! Jak ja to trafię? Dolatuję w ogóle, rozumiesz to? Aha, teraz jest tylko ja i on. Okej. Okay. Um, gościu. Nie chodź tu. <laughs> Co ci mogę powiedzieć?
Mogłem tego nie robić. Nie, <laughs> nie ma szansy. Mogłem tego nie robić, mogłem się zostać w bazie, ale zobaczyłem, że on jest um, w tym. Zobaczyłem, że on jest, otwiera chest, więc myślałem, że jak go strzela, to on poleci, ale się obrócił za szybko. W każdym bądź razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, rozumiecie, um, bo ten kanał um, musi też dostać dużo subskrybentów, ponieważ no oczywiście chcemy, żeby chcemy, żebyście, um, ja chcę ogólnie, żebyście znaleźli mój, moje wideo interesujące i ja chcę jak najwięcej subskrybentów, bo to nie chodzi, że ja dostanę za to kasę, bo kasę za to nie dostanę, dopóki nie będę miał tysiąc i subskryberów i, i cztery tysiące godzin oglądanych. Dopiero wtedy dostaję pieniądze. Więc nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja lubię robić. Im więcej ludzi przychodzi, ja im więcej ludziom sprawiam radość, to mi więcej radości sprawia. I wtedy ja chcę więcej uploadować, więc ym, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, wyślij ten odcinek do swojego kolegi, czy cokolwiek, żeby zasubskrybował. A na razie ja jestem Polski BotGamer i ty. Ja dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Do widzenia. Pa, pa.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.